Marta Szemik, witam Państwa w Miejskim Programie Informacyjnym. Zobaczmy, co dziś w programie. Debata Skąd się bierze smog w Rybniku, wizyta prezydenta w nowej siedzibie Zakładu Gospodarki Mieszkaniowej oraz uroczystość wręczenia medali i odznaczeń w dziedzinie rozwoju i umacniania obronności. Skąd się bierze smog w Rybniku? To tytuł konferencji naukowej zorganizowanej w Urzędzie Miasta w Rybniku. Podczas spotkania przedstawiciele Uniwersytetu Śląskiego, Politechniki Śląskiej, Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej oraz Instytutu Meteorologii dyskutowali na temat zanieczyszczenia powietrza w mieście. Jak wiadomo, sprawa jest na tyle poważna, że Rybnik już od dłuższego czasu prowadzi różnego rodzaju akcje połączone z szeroko zakrojoną kampanią informacyjną. Debata miała na celu przede wszystkim wyszukanie rozwiązań na poprawę stanu naszego powietrza.
Chcę się zapytać praktyków, przedstawicieli świata nauki, co należy zmienić. Mam pewne pomysły na zmiany legislacyjne.
Grono ekspertów szczegółowo analizowało sytuację w mieście i choć powszechnie wiadomo, że smog ma związek z niską emisją, czyli nieekologicznymi kotłowniami, to jak się okazało, spory wpływ na gromadzące się czarne chmury nad Rybnikiem ma również pogoda i ukształtowanie terenu.
Rybnik jest położony na takim bardzo pofałdowanym płaskowyżu, gdy brak jest wiatru, takiej ogólnej cyrkulacji atmosfery, następuje stagnacja powietrza, szczególnie w tych obszarach obniżonych i przy okazji wysoka koncentracja zanieczyszczeń.
Doktor Ośródka Instytutu Meteorologii bardzo często w swoim wystąpieniu odwoływał się do wskaźników jakości powietrza, które w mieście już wielokrotnie przekroczyły stan alarmowy.
Niestety trzeba przyznać, że Rybnik należy do miast, które jest jednym z najbardziej zanieczyszczonych w województwie śląskim. W takim niechlubnym rankingu miast w Polsce zajmuje trzecie, czwarte miejsce.
Specyficzne ukształtowanie terenu i niska emisja to spore zagrożenie, zwłaszcza zimą.
Widać różnicę pomiędzy sezonem grzewczym i tym okresem, kiedy nie są ogrzewane mieszkania. Różnica w zanieczyszczeniach jest znaczna. Daje to odpowiedź na pytanie, skąd się bierze smog. Ano ze spalania paliw w sposób taki mało przyjazny dla środowiska.
Tak więc odpowiedź na pytanie zawarte w tytule debaty padło szybko. Większy problem stanowiło jednak znalezienie jego rozwiązania, choć pewne propozycje ograniczenia niskiej emisji przedstawił Adam Fudali.
Mam przygotowanych 7 punktów, które mogą coś zmienić. Te punkty byśmy chcieli powoli wdrażać. Tydzień temu Odbyła się konferencja międzyministerialna, gdzie rozmawiała czeska strona i polska strona, co należy zmienić. Tam padły bardzo konkretne rozwiązania, przede wszystkim dla domków jednorodzinnych, jakim opałem można opalać. Myślę, że takie wzorce by można było przenieść również do nas.
Podczas debaty odwoływano się do propozycji, które padły na spotkaniu w Ostrawie. Zakaz spalania mułu i miału, określenie sposobu ogrzewania przed wydaniem pozwolenia na budowę, kontrola urządzeń grzewczych to tylko niektóre z rozwiązań wprowadzonych w Czechach. Jak w Rybniku sprawdziłyby się te rozwiązania? O tym właśnie dyskutowano w Urzędzie Miasta. Jednak nie zabrakło również innych całkiem nowych propozycji, jak chociażby podjęcie zmian w istniejącym systemie prawnym, zwłaszcza w kwestii określenia paliw dopuszczalnych do palenia w piecach. Kolejnym ważnym krokiem mógłby być obowiązek podłączenia nieruchomości do ciągu ciepłowniczego czy powołanie specjalnego zespołu do spraw ogrzewania ciepłem sieciowym. Zasugerowano również zwiększenie dostępności do paliw ekologicznych, co spowodowałoby obniżenie podatków w nich zawartych. Zakład Gospodarki Mieszkaniowej w Rybniku przeprowadził się do nowej siedziby na ulicy Kościuszki 17. Siedziba nie jest całkowicie nowa, tylko wyremontowana na potrzeby jednostki. ZGM wprowadził się do nowego budynku pod koniec zeszłego roku. Głównym celem przeprowadzki była poprawa funkcjonalności pomieszczeń, jak również samych warunków pracy urzędników, ale przede wszystkim przystosowanie ZGM-u do potrzeb klientów, jak również osób niepełnosprawnych.
Musimy myśleć o osobach niepełnosprawnych i to przyświecała nam ta główna myśl, żeby dostosować ten budynek do potrzeb osób, które poruszają się, czy to o kulach, czy na wózku inwalidzkim, bo oni również korzystają z naszych zasobów i chcą, czy starają się załatwić swoje sprawy lokalowe samodzielnie.
Jednym z ułatwień dla osób niepełnosprawnych jest platforma zakupiona za kwotę 40 tysięcy złotych, zaś koszt wszystkich robót remontowo-budowlanych wyniósł ponad 400 tysięcy złotych. Budynek ZGM został tak urządzony, by ułatwić mieszkańcom załatwienie wszystkich swoich spraw, również dzięki przejrzystości informacji i logistycznemu rozmieszczeniu pomieszczeń. Na powierzchni około 745 m2 możemy znaleźć wiele biur, piwnice zaś zostały zagospodarowane na pomieszczenia pracownicze. Wchodząc do budynku na parterze od razu zobaczymy panią czekającą na nas w recepcji, która udzieli wszelkich niezbędnych informacji.
Bardzo dużo osób korzysta właśnie z tej pierwszej informacji na dole, przede wszystkim dlatego, że tam mogą zostawić korespondencję, odebrać podstawowe wnioski, uzyskać podstawowe informacje, nawet niekoniecznie udając się do wydziałów.
Jak podkreśla dyrektor rybnickiego ZGM-u, nowe warunki pozwalają na poprawę jakości pracy. Znacznie poprawił się dostęp do internetu, nie ma również problemu z instalacją elektryczną, która spędzała sen z powiek pracownikom w dawnej siedzibie, a tym samym komunikacja pomiędzy poszczególnymi wydziałami jest teraz dużo sprawniejsza i efektywniejsza.
Zniknęło również rozczłonkowanie. Jesteśmy wspólnie z administracją, która praktycznie rzecz biorąc administruje ponad połową zasobu, który mamy na terenie miasta. Jedyną administracją nie znajdującą się w tym budynku, to Boguszowice.
Podczas wizyty włodarze miasta zostali oprowadzeni przez panią dyrektor po nowych pomieszczeniach, a było co zwiedzać. Spacerując po korytarzach Zakładu Gospodarki Mieszkaniowej nie tylko włodarze miasta i zaproszeni goście, ale również petenci nie mogli nadziwić się przestronnym, słonecznym wnętrzom.
Zaskakują mnie często ludzie z tym, że chwalą ten wyremontowany budynek i warunki, w jakich w tej chwili przychodzi im załatwiać swoje sprawy, że nareszcie ten budynek wygląda tak, że tutaj się nigdy nie boi wejść, że jest czytelna informacja, że mogą wszystko załatwić w łatwiejszy sposób.
Oprócz gruntownego remontu, wymiany okien, drzwi, instalacji, budynek ma również monitoring i ochronę. Sala Urzędu Miasta pękała w szwach, a to wszystko za sprawą uroczystego wręczenia odznaczeń wojskowych. Gwiazda Iraku, Afganistanu, Czadu czy medale za zasługi dla obronności kraju. Takie odznaczenia zasłużonym wręczyli prezydent miasta Adam Fudali, szef Wojewódzkiego Sztabu Wojskowego w Katowicach pułkownik Krzysztof Radwan oraz komendant Rybnickiej Wojskowej Komendy Uzupełnień podpułkownik Andrzej Sygulski. Jak przyznaje podpułkownik Andrzej Sygulski, proces przyznawania odznaczeń nie jest bynajmniej przypadkowy.
Każdą osobę, której się to należy i która spełnia określone wymagania, występować ze stosownymi wnioskami i tak też czynimy.
W pierwszej kolejności nastąpiło mianowanie żołnierzy rezerwy na stanowisko porucznika, następnie pojawiły się odznaczenia za udział w misjach.
Są one przeznaczone i nadawane rangą prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej za obecność na misjach i sposób wzorowy wykonania swoich obowiązków. Ustawa przewiduje, że wystarczy być jeden dzień, ale tak w rzeczywistości jeden dzień bycia na misji jest mało prawdopodobny.
Zazwyczaj takie misje trwają około 6 miesięcy, a niekiedy nawet dłużej. Stąd przyznanie gwiazdy jest jak najbardziej uzasadnione.
Żołnierze, którzy w dniu dzisiejszym odbierali te wyróżnienia, jak oni w krótkim czasie przedstawiali mimo wszystko ten życiorys, który wcale nie należał do warunków pokojowych.
Odznaczeni gwiazdami misji nie kryli wzruszenia, a ich historie, które można było usłyszeć podczas spotkania, były opowieściami często smutnymi i poruszającymi.
To ja byłem na kompanii rozpoznawczej, także to była taka kompania, <clears throat> że tak powiem, chyba najcięższa, jaka tam powstała.
W tym roku w ramach uroczystości nie zabrakło również 3 kombatantów, których mianowano na stanowisko kapitana i porucznika.
Byłem kombatantem II wojny światowej, uczestniczyłem w armii generała Andersa. Walczyliśmy we Włoszech o oswobodzenie Włoch, no ale pośrednio także o oswobodzenie Polski.
Jak przyznaje kapitan, ta uroczystość to nie tylko uhonorowanie zasłużonych, ale także pokazanie, że Polska ma młodych ludzi, którzy stanowią przyszłość polskiej armii. Liczną grupę stanowiły osoby, którym przyznano medale za zasługi dla obronności kraju, wśród których znaleźli się także pracownicy Urzędu Miasta Rybnika.
Skomplikowane relacje między kobietami i mężczyznami to wdzięczny temat wielu filmów, artykułów czy spektakli. Relacje damsko-męskie stały się też motywem przewodnim spektaklu pod inspirującą nazwą Kobiety i mężczyźni w wykonaniu Rybnickiego Teatru Rondo. Aktorzy z lekkim przymrużeniem oka opowiadają o tym, jak młodość zderza się z często brutalną rzeczywistością. Co ciekawe, choć tytuł wskazuje jednoznacznie na mężczyzn i kobiety, to na scenie dominowały raczej panie.
W zespole przeważają kobiety. Mieliśmy tylko jednego mężczyznę. Początkowo scenariusz był napisany tylko na jednego mężczyznę, ale narodził się pomysł, że może zaprosimy do realizacji tego spektaklu jeszcze kilku i mamy ich aż trzech.
Na scenie Rybnickiego Centrum Kultury aktorzy już od pierwszych chwil zyskali sobie sympatię publiczności. Reżyserka Izabela Karwot postawiła przede wszystkim na komizm sytuacyjny i słowny. Jak się okazało, to nie pierwsza komedia w wykonaniu Teatru Rondo.
To jest wielkie oczekiwanie, jak to może publiczność, znaczy my się pierwszy raz zmierzamy z publicznością, więc to jest dla nas wyzwanie. I czekam, to jest takie oczekiwanie na wielką niewiadomą.
Komedia o zawiłych losach pomiędzy kobietami i mężczyznami spotkała się z uznaniem publiczności, która żywo reagowała na zabawne sytuacje.
Teatr Rondo już bawił się groteską, bo to zaczęliśmy od groteski, od Szefera, później był Mrożek, również groteska, później trochę poważniej Witkacy, a teraz lekko współcześnie.
Spektakl kierowany zwłaszcza do młodych okazał się zabawny i śmieszny również dla tych trochę starszych, a Teatr Rondo już myśli nad kolejną sztuką.
Oj, no wiem, to taka piękna chwila. No tak, ale bomba! Oj, czekaj, Iza, muszę kończyć, bo mi tu Julcia wibruje teraz emocjonalnie.
Od 11 do 24 lutego w województwie śląskim będziemy mogli cieszyć się z zimowych ferii. Najwięcej frajdy mają zazwyczaj najmłodsi. Dla tych, którzy na czas zimowej laby pozostają w domu, rybnickie placówki kulturalne i sportowe przygotowały wiele atrakcji i niespodzianek. Bogaty program nie tylko dla najmłodszych znajdziemy m.in. w Domu Kultury w Chwałowicach.
Każdego dnia zapraszamy od godziny 10 na poranek filmowy. Będą to różne bajki i filmy animowane dla dzieciaków. Myślę, że warto z tego skorzystać. Oprócz poranków filmowych zaplanowaliśmy kilka zajęć warsztatowych, a więc będą to warsztaty dziennikarskie, taka nowość.
Warsztaty dziennikarskie to jednak dopiero początek tego, co będzie się dziać w Chwałowicach.
Warsztaty hip-hopowe prowadzone przez B-boya Śmietanę z grupy Oczy Ważki.
Dom Kultury w Boguszowicach również przez ferie nie będzie próżnował.
Będą zajęcia od warsztatów ceramicznych poprzez zajęcia plastyczne, taneczne. Są przygotowane dwie wycieczki. Pierwsza to jest do palmiarni w Gliwicach i Muzeum Energetyki w Łaziskach, a druga jest do muzeum, do kopalni Guido w Zabrzu.
Na sportowo zaprasza Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji.
Będą turnieje piłki nożnej, turnieje trio basket, czyli koszykówki.
Turnieje siatkówki. W Boguszowicach na hali będą gry i zabawy dla dzieci.
Sporo atrakcji, wycieczek i zajęć będzie także w Centrum Rekreacji i Rehabilitacji Bushido, w Młodzieżowym Domu Kultury, w Klubie Energetyka oraz w Domach Kultury w Niedobczycach czy Niewiadomiu. W tyle nie pozostanie również Powiatowa i Miejska Biblioteka Publiczna. To wszystko, co dziś przygotowaliśmy. Zapraszam Państwa za tydzień, tradycyjnie we wtorek. Do zobaczenia.